Dobra, krótko i na temat. Wstawiłem do rysunku plik P D F. To jest właśnie plik P D F. Po lewej stronie widzimy warstwy, jest obecnie tylko jedna warstwa, czyli warstwa zero. I teraz spróbujemy tego P D F-a zaimportować, czyli zaznaczamy P D F-a, klikamy importuj jako obiekty, zatwierdzamy spacją dwa razy, spacja, spacja i w tym momencie P D F został zaimportowany jako obiekty, to znaczy, że P D F-a już tutaj nie ma, a to, co my widzimy teraz na ekranie, to są rzeczywiste obiekty, które jesteśmy w stanie edytować. Na przykład taka polilinia, którą mamy tutaj, jesteśmy w stanie zmienić jej granice, możemy zmienić kolor linii, szerokość, możemy też coś usunąć na przykład. I tak zostały zaimportowane wszystkie obiekty. Tutaj na przykład mamy jakiś okrąg, też jesteśmy w stanie zmienić na przykład jego promień. To co ważne, to jeszcze po lewej stronie widzimy, że zostały zaimportowane również warstwy, to znaczy, że możemy teraz decydować o tym, co się będzie wyświetlać, a co nie. Kilka warstw sobie wyłączymy, zauważymy, że są pewne zmiany na rysunku i po prostu pewne elementy mi znikają. Zatem takie importowanie P D F-a pozwala nam na jego kompleksową edycję. Możemy tutaj coś włączyć, wyłączyć, przesunąć, usunąć, dodać i tak dalej. A kiedy już to zrobimy, to możemy znowu sobie to wyeksportować do P D F-a, na przykład poprzez arkusz, układając wszystko w odpowiedniej skali, z konkretnymi rozmiarami papieru i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście lepszym rozwiązaniem byłoby mieć plik D W G, ale nie zawsze mamy taką możliwość. Jeżeli mamy do dyspozycji tylko P D F-a, no to właśnie ta funkcja importu jako obiekty może nam uratować skórę, żeby nie trzeba było tego wszystkiego przerysowywać, tylko po imporcie jesteśmy w stanie to zwyczajnie edytować. No dobra, ja może kliknę kontrol Z kilka razy, żeby sobie cofnąć do tego stanu, który mieliśmy na początku, czyli kontrol Z to jest cofanie, warto sobie zapamiętać skrócik, kontrol Z to jest cofanie, kontrol Y ponawianie. Dlatego teraz mogę tak cofać ten import i ponawiać kontrol Z, kontrol Y. No dobra, mamy takiego P D F-a, ja go usunę. Zaczniemy sobie od podstawy, czyli jak takiego P D F-a zaimportować. Przechodzimy do zakładki Wstaw i tutaj możemy wybrać opcję Podkład P D F. Klikamy na to i tutaj wybieramy, jaki plik chcielibyśmy zaimportować. Ja tutaj mam przygotowany jeden plik, klikamy Otwórz i możemy teraz zobaczyć takie trzy standardowe pytania od programu, czyli gdzie wstawić, jak duże wstawić i czy obrócić. Obrót zostawiam na zero, skalę zostawiam na jeden, a punkt wstawienia określę na ekranie. Klikamy OK i decydujemy, gdzie wstawić jakieś dowolne miejsce. W tym momencie mamy rzeczywiście wstawionego P D F-a, ale za dużo zrobić z nim nie możemy. Nie mamy tutaj możliwości na przykład edycji pewnych obiektów, żeby był inny kolor, inna szerokość, czy chociażby przesunięcie albo usuwanie pewnych obiektów. Z takim P D F-em możemy robić niewiele. Możemy na przykład rysować sobie jakąś linię w odniesieniu do pewnych punktów charakterystycznych. Zobaczcie Państwo, że jak dociągam sobie rysowaną linię gdzieś tutaj do rysunku, to program mi dociąga do punktów charakterystycznych, bo mamy tutaj włączone Osnapy. I spróbujmy się trochę tym P D F-em pobawić, żeby zobaczyć, jakie da się z nim zrobić rzeczy, to wystarczy go zaznaczyć, bo jak zaznaczymy P D F-a, to w górnej części programu pojawi nam się dodatkowa zakładka, czyli podkład P D F. To, co świeci się na niebiesko, to są właśnie te osnapy, takie punkty charakterystyczne, które mogą wyświetlać się na P D F-ie. Jeżeli ja to wyłączę i spróbuję narysować jakąś linię teraz, no to już teraz program nie dociąga mi do tych punktów charakterystycznych, tak jak robił to wcześniej. Zatem jeszcze raz zaznaczamy P D F-a, osnapy niech będą włączone i teraz jestem w stanie się do tych punktów charakterystycznych dociągać. No dobra, zaznaczamy P D F-a jeszcze raz. Co my tam jeszcze mamy? Pierwsza rzecz, jaka tutaj jest, to jest wyświetlanie w trybie monochromatycznym. Klikamy na to, żeby można było to zrobić. Klikamy na to, żeby mieć po prostu P D F-a czarno-białego i wygląda to w ten sposób. Wiem, że niektórym osobom się to przydaje. Wyłączam ten tryb. Obok mamy obwiednie przycinania, ale to jest proste, nie będziemy sobie tego pokazywać. Dalej mamy te osnapy, o których mówiliśmy. Zewnętrzny odnośnik na razie nas nie interesuje. I tutaj mamy na przykład edycję warstw. Kliknijmy sobie na tą edycję warstw. Możemy takie warstwy w tym P D F-ie wyświetlać albo nie wyświetlać, czyli podobnie jak to robiliśmy już po zaimportowaniu, więc możemy sobie zawsze decydować, jaka warstwa się będzie wyświetlała, a jakiej nie będzie. Nie możemy co prawda zmienić tutaj koloru takiej warstwy albo rodzaju linii lub czegokolwiek innego, ale chociaż jest to włączenie, wyłączenie z widoczności, prawda? No i ostatnia rzecz, jaką tutaj możemy zrobić, czyli ta najważniejsza, to jest opcja importuj jako obiekty, czyli że ten P D F zostanie odłączony, już nie będzie go w rysunku, chociaż może zostać, ale ja go odłączam i te obiekty, które ten P D F przedstawia, będzie można w pewien sposób edytować, tak jak zwykłe obiekty w ZWCAD-zie. Tylko tutaj taka mała pułapka, nie da się tego zrobić z każdym P D F-em. Musi to być P D F wektorowy, bo istnieją takie dwa podstawowe rodzaje plików zewnętrznych, które można wrzucić do ZWCAD-a. No, rodzajów jest więcej, ale podzielmy sobie teraz na rastrowe i wektorowe. Rastrowe to są te, które składają się z pikseli, czyli na przykład robimy zdjęcie telefonem, no to mamy tam konkretną liczbę pikseli, które składają się na ten obraz. I taki obraz, jakbyśmy sobie rozszerzali, to traci on też trochę swoją jakość, prawda? Natomiast pliki wektorowe nie mają czegoś takiego jak piksele. Pliki wektorowe mają zapisaną pewną informację na temat istniejących obiektów, czyli w pliku wektorowym, takim jaki mamy tutaj, zapisana jest informacja na temat położenia jakiegoś obiektu, na przykład linii, w jakich konkretnych współrzędnych i tak dalej, i tak dalej. Zatem pliki rastrowe to są te, które mają piksele, pliki wektorowe mają zapisane dane na temat istniejących w tym rysunku obiektów. A skąd taki plik wektorowy wziąć? Jeżeli dostaliśmy taki rysunek, to jest duża szansa, że jest on P D F-em wektorowym, bo takie P D F-y tworzy się na przykład przez naszą drukarkę. Gdybyśmy byli właśnie w arkuszu i zrobili sobie P D F-a z jakiegoś konkretnego rysunku, to będzie to ten P D F wektorowy, który zapisuje w sobie informacje na temat warstw czy na temat samych obiektów, jakie mają kolory, jakie mają szerokości, jakie mają rozmiary. Zatem tylko uczulam, nie z każdym P D F-em to się będzie dało zrobić, no bo jeżeli dostaniemy P D F-a, który jest skanem, to nic z tym nie zrobimy. Tak po prostu jest, musimy się do tego przyzwyczaić i oczywiście starajmy się też przesyłać P D F-y wektorowe. Chyba że nie chcemy, aby ktoś nam ukradł pewne dane z takiego rysunku, to wtedy możemy wysłać mu raster i niech się męczy. No dobra, to co? Zaznaczamy tego P D F-a, klikamy na opcję importuj jako obiekty. Ja to wcześniej zatwierdziłem podwójną spacją, czyli zatwierdziłem tę opcję z nawiasu ostrego wartości domyślne, ale teraz zerknijmy sobie na chwilkę do paska poleceń, zanim to potwierdzę. Co ja tam w ogóle zatwierdzałem? Określ pierwszy narożnik obszaru do zaimportowania lub wszystko ustawienia. Wszystko było wartością domyślną, zatem ja po prostu całego P D F-a zaimportowałem, ale teraz wejdziemy sobie w te ustawienia, U jak ustawienia, zatwierdzę to enterem. I tutaj dosyć istotne jest to, że mamy możliwość importu właśnie tych warstw. Mamy tutaj opcję użyj warstw P D F-a, zatem podczas takiego importu będziemy mieli te wszystkie warstwy. Gdybyśmy nie mieli tej opcji, a drugą albo trzecią, no to w tych warstw by nam po prostu nie zaimportowało, więc tutaj musi być ta opcja użyj warstw P D F-a. Ogólnie warto te ustawienia sobie przejrzeć, bo tam są różne ciekawe rzeczy. Na przykład taka kwestia rozpoznaj rodzaje linii ze współliniowych linii przerywanych. Ja akurat linii przerywanych nie mam, ale gdyby ktoś miał, to raczej chciałby, żeby to było traktowane jako jedna linia przerywana z wieloma przerwami, niż kilka linii po prostu leżących obok siebie. Zatem raczej chcemy, żeby te rodzaje linii przerywanych były rozpoznawalne. Klikamy tutaj OK i ja teraz po prostu zatwierdzam to spacją, czyli zatwierdzam opcję z nawiasu ostrego, żeby po prostu cały obszar P D F-a został zaimportowany. Teraz program pyta mnie, czy zachować, czy odłączyć podkład P D F. Ja go odłączam, bo on jest mi niepotrzebny. Skoro i tak będę miał zaimportowane same obiekty, to podkład P D F jest już mi zbędny. Zatem zatwierdzam to spacją, bo mam opcję odłącz w nawiasie ostrym. I w tym momencie zostało to już zrobione poprawnie. Te warstwy, które tutaj zostały zaimportowane, mają przypisane do siebie jakieś konkretne obiekty, zatem wszystko powinno być w porządku. Same obiekty, które zaimportowaliśmy, powinny być edytowalne, czyli mamy na przykład polilinię albo jakiś okrąg i możemy sobie zwiększyć rozmiary, sprawdzić powierzchnię, wyciągnąć dane z takiego rysunku, coś usunąć, coś dodać i tak dalej, i tak dalej. A kiedy już wprowadzimy zmiany w takim P D F-ie, na przykład pozmieniamy sobie, nie wiem, na przykład kolor lub szerokości lub dodamy jakieś elementy, to pamiętajmy o tym, że można przejść do arkusza. W arkuszu jest możliwość opcji drukowania i po prostu możemy znowu sobie stworzyć z tego naszego rysunku P D F-a. Wystarczy, że wybierzemy drukarkę na przykład D W G to P D F, konkretny rozmiar papieru i będziemy mieli to znowu wydrukowane w taki sposób, że będzie dało się tego P D F-a zaimportować do samego rysunku.